5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 0.
No. Czekaj, będę- A, widzisz, tak to będzie. No. A, co ty robisz?
A czytam sobie o CPK.
To ci od krwiodawstwa?
Ci od krwiodawstwa to są PCK, a ci to są od tego lotniska, co go za cholerę się nie da zbudować.
A to pierwsze słyszę.
No Jak pierwsze słyszę? Przecież to jest wiedza ogólna.
Jest ogólna?
No pewnie.
Pierwsze słyszę.
Aj tam.
O, cześć.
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 Cześć, cześć, cześć.
Słuchajcie, ktoś mógłby mi raz na zawsze wytłumaczyć, kto to jest ta Opozda?
Jaka opozda?
Joanna Opozda. Ta, co o niej wszędzie piszą. Ludzie. Ja nie wiem, kto to jest. A gdzie nie wejdę na którą stronę, to piszą, że Joanna Opozda to, że Joanna Opozda tamto, że sprzedała, że kupiła, że znalazła, że zgubiła, że siadła, że wstała, że zjadła, że wysrała. Ludzie, kto to jest Opozda?
To jest aktorka.
O.
O?
A w czym grała?
No nie wiem.
No to, to jak nie wiesz, w czym grała, to skąd wiesz, że aktorka?
No bo ty śledzę strony internetowe, interesuję się, wiem.
Tak?
Tak.
A ja też śledzę strony internetowe, też się interesuję i nie wiem.
Może zacząłbyś oglądać strony z ubranymi ludźmi.